No niech wygra, wiadomo, to jest kurwa.
Bo ten przeciwnik Filipka, no to on ma...
On jest dużym influ, ponad 60 milionów followersów.
Tak, on ma więcej niż Lewandowski.
A nie, prawie 60. Prawie 60.
Więc to jest dojebane. Więc jeżeli Filipek to dobrze rozegra, to może bardzo zawojować. No ale czy wykorzysta to? Bo to jednak jedna szansa, nie, i musi to być i w zgodzie z tobą, żeby nie zrobić z siebie oszołoma jakiegoś. Filipek jest taki spokojniejszy, a Ferrari to by nie miał oporów, żeby wyjść i zacząć krzyczeć, że jest władcą piekieł i że on się w ogóle wyszedł z piekła, bo się ziemia rozstąpiła i że zniszczy go i tam chuj wie co.
Tak. Tak. Fajne, fajne. Nie, no to jest jakby.
Ale to Filipek do was przyszedł z propozycją, że jest takie coś, czy na przykład ta federacja poprosiła, czy macie jakiegoś zawodnika, którego możecie nam...
Nie, nie, no to chyba gdzieś tam Filipek z menadżerem po prostu przyszli, podali takie coś i my mamy luz, nie?
Mhm.
To nie jest coś. Teraz ogólnie federacje mają dość taki. No niech sobie chłop zarobi też, nie? Jak jest taka opcja, stary, żeby sobie gdzieś poszedł zawalczyć za granicą, stary, wiesz, to jest fajne.
Mhm. A ciekawe, jaką to będzie miała oglądalność te Kingpin. Kiedy to jest? 22 kwietnia. Okej, to niedługo, 20 dni, 19 nawet można powiedzieć. Bo tam też jeszcze jakaś Polka walczy.
Mhm.